Dzień dobry. Chciałam Was przywitać bardzo serdecznie z Łodzi. Ja i mój mąż Darek, który znajduje się teraz po drugiej stronie kamery. Przychodzimy do Was z dobrymi wiadomościami. E, Otóż udało nam się nagrać instruktażowe filmiki z ruchem, z choreografią do dziecięcych piosenek uwielbieniowych. Stało się to dzięki fachowości, wielkiemu sercu wspaniałych ludzi z kościoła Betel z Ustronia. Są to filmy instruktażowe, czyli to są filmy dla nas, takie do wewnętrznego wykorzystania, tak żebyście mogli nauczyć swoje dzieci ruchów do piosenek uwielbieniowych i żebyście razem z nimi mogli, mogli uwielbiać Pana Boga. Prosimy Was bardzo, żebyście nie rozpowszechniali tych filmów nigdzie. One są po prostu dla nas do wewnętrznego użytku. Będą one umieszczone na kanale YouTube'owym Ruchu Kościoła Dziecięcego i tam będziecie mogli ich szukać. Przy okazji chcę bardzo serdecznie podziękować dziewczynom z zespołu Exodus piętnaście, Karolinie i Agacie, które zezwoliły nam na udostępnienie tych filmów i tych choreografii, ponieważ w większości to one są autorkami tych choreografii, myśmy je tylko po prostu uprościli na nasz użytek. Dziękujemy też serdecznie zespołowi T G D i małemu T G D, ponieważ do ich piosenek również układaliśmy te proste ruchy. Chciałam Was też bardzo serdecznie zaprosić na konferencję, kolejną konferencję przyszłości, która odbędzie się ósmego czerwca w Krakowie. Będziemy tam szykować nowe piosenki, także mam nadzieję, że spotkamy się i będziemy się jak zwykle dobrze bawić i uczyć się i uwielbiać Pana Boga. Do zobaczenia.